Okej, witajcie z tej strony KyRZy, a przed wami kolejny, czyli trzynasty odcinek Tony'ego Hawka, American Wasteland. Yeah, Wasteland. Jak pamiętacie, teraz musimy zbierać typów do naszej kampanii reklamowej, do naszych... Tak, do reklamy, dobrze mówię. Znanych ludzi i teraz musimy ich w jakiś sposób namówić do wystąpienia tam.
Hey, Daewon. Long time no see. Still hanging with the skate club?
Nah, those guys went off the deep end with all that denounced corporate greed crap.
Yeah, I know what you mean. Me and my crew are making a skate video. We're gonna use it to earn enough dough to buy back Green Pipes Point. You interested in being in it?
Well, considering I let you win in our battle in the garage, I need to be certain you've got the skill. I don't want to be in a video with a bunch of crappy skaters. Double blunt slide the ledge, then heel flip into a manual. Watch, I'll do it first.
Brzmi strasznie, ale wydaje się proste, szczerze mówiąc. Za pierwszym razem zwaliłem tylko w ten sposób...
Now it's your turn.
Aj. W ten sposób za, na, za pierwszym razem zlamiłem w ten sposób, że... Że, że, że co ja zrobiłem? Że nie zrobiłem manuala na sam koniec. Tu już nie ma żadnych gwiazd. W Hollywood tutaj zwaliłem, ale na szczęście się podratowałem. Powiem wam szczerze, odpuszczę sobie jedną misję. Wiem, że po prostu bym się z nią męczył. Wiele osób by powiedziało. Na pewno ci, co grali, skojarzą, że jest misja tam, że trzeba wbić combo pięćdziesiąt tysięcy i pójść do jaskini. Na pewno dla wielu to jest łatwa misja. Co tu jest pięćdziesiąt tysięcy combo? Ale przez to, że uczę się teraz cisnąć na padzie, to jest dla mnie wyzwanie. Poza tym nigdy nie będę robić tak Tony'ego jakieś kombosy, nigdy nie grałem sieciowo. Więc po prostu będzie prościej odpuścić tą misję. Ale ciśniemy inną.
Andrew Reynolds? Oh, what are you doing hanging out here?
Are you kidding? I live here. This is where I skate. What are you doing here?
Oh, dude, my bad. Oh, hey, look, we're working on putting together a video. The sale's going to buy back Green Pipes Point. Any chance you want to be part of it?
Oh, Green Pipes Point? That place is legendary. Yeah, I heard that was awesome back in the day.
So you'll do it?
Yeah, here's the deal. Follow my line into Bronson Canyon and then we'll talk.
I'm always up for a challenge.
Cool. First, grind that velvet rope. Then, grind the police fence. Then follow me down the slope of Bronson, the sickest hidden spot in Hollywood.
Ajajaj, to jest ta misja. Czyli to sobie odpuszczamy. Jest misja tutaj. Wydawało mi się. Po prostu potem trzeba iść tam do Secret Spot. The best skate spot to i in, in Hollywood.
Hey man, I heard about the video you're trying to put together.
A ciśniemy teraz to.
Here's someone you gotta meet.
Rodney Mullen, no way!
Hey, buddy, I'm down to help you, but you gotta prove to me that you're not just gonna make the same video part people have been <laughs> doing the last ten years. Hey, man, look, you gotta innovate to really make your mark. Take the set of stairs, for example. It's been killed in a million different videos. All right, let's see you land ten different tricks down this set of stairs.
No, łatwiej jest, najpierw można po prostu zeskoczyć, później bierzemy, grindujemy, potem bokiem grindujemy i potem już, może nawet źle zrobiłem, potem już najprostsze kickflipy, heelflipy, impossible, pop love. Zgrindujemy jeszcze in... Aj, nie trafiłem. Indie właśnie.
Yeah, <laughs> you sound inspired by this spot. All right, this is the perfect spot to create some of your own new tricks. All right, look, look. If you come up with something truly inspired, then maybe I'll be in your video.
Ok, czyli ciśniemy jakiś flip, kickflip. To jest zrobione, teraz ciśniemy na przykład graba, tail whipa, tu jakby...
Masz otwarte okno? To dobrze. Tak jest gorąco.
Przymkniesz? A zamkniesz? Zamkniesz? Dzięki wielkie.
No problemo.
No, w końcu siostra poszła. Skrócimy. A tak. I zrobione. Mamy super triczek nie do przebicia. To będzie... Na klawiaturze będzie szybciej to napisać. O właśnie. To będzie takie coś. I co mieliśmy tu triczek strzelić.
All right, are you ready?
All right, man, I've been waiting for this, so let's see what you got. Hey, let's see that new trick of yours a few
Zobaczymy, jak on wygląda teraz. Ja. So awesome.
Yeah, man, I have created a few tricks in my time. I sure wish that was one of them.
Pokaż nam swój. Ajaj, nie chcę tu wchodzić. A, to już był ten. Fajny. Jedziemy na złej stronie deski, ale who cares. To misję odpuszczamy. Nie, nie chcę się robić tych wszystkich misji sponsorów.
I z L A chyba robiłem jeszcze misję. Tu jest ta Murphy'ego, to niekoniecznie. Czy to tak daleko? O goddammit. Zejdziemy, będzie łatwiej. Nie, ja to wtedy nie poszedłem tutaj, tylko do Downtown, bo już kiedyś wy-, wykonywałem te wszystkie... Znaczy kiedyś, wczoraj wykonywałem te misje dla typków. I musiałem nagrywać jeszcze raz. A, tu mamy jednego typa.
Stevie Williams, man, am I stoked to see you. Oh, hey, will you be in our video? Trying to save Green Pipes Point.
Yo, I'll be in your video, <laughs> but you gotta show me you can skate first. For starters, do a nollie from this kicker right here to that one on the other building.
Nollie.
Now remember, to do a nollie, you gotta get into the nollie stance before you jump. Here, look out, man. Let me show you how this is done. Now you try.
To muszę kapnąć się, jak przestawić, jakim przyciskiem to było na tym. To jest w widoku. A jak po prostu przeskoczę, to będzie za mało, nie? No właśnie. Nollie, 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 nollie. O, było nollie, jest nollie. A przez lukę, dobra. Nollie, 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 przeskocz! Czego on nie chce? Może tędy przeskoczy. Głupek, głupi. O, nie chce przeskoczyć. A jakbyśmy tak zrobili? Patrz tu. Będziemy się męczyć z długim przeskoczeniem. Myślałem, że pierwsza misja to będzie taka, wiecie. A, nie ma problemu. Jest nollie, jest nollie, jest nollie. No trzeba by tu znaleźć jakiś sposób do przyspieszenia. Nie trafiłem. A i tak bym nie doleciał. Teraz mnie wkurza ta misja. Wychodzę na nowa tylko przy was. Idziemy do downtown, gdzie wiem, że nas zaprezentują kilka misji. Tylko powiem tylko jedna. Wydaje mi się, że... Nie, robiłem chyba kiedyś tą misję, ale zawsze się wkurzałem. To jest taka niby prosta, wiecie. Te najprostsze zawsze najbardziej wkurzają. Jeżeli nie wychodzi.
Pogadaj. Gadaj. No.
Oh, man, I know you. You're Mike V.
Oh, yeah? Well, I don't know you, so beat it.
Lighten up, man. I was just gonna...
What? Is that a threat? You want to swallow your teeth, punk? And after I wipe the floor with your face, I'm like...
Oh, hey, man. Look, I was just gonna say that I'm working on a killer skate video. All the proceeds going to buy Green Pipes Point from the auction block.
Green Pipes Point? Man, I haven't heard that name in years. I've got some great memories of that place.
I'm trying to get pros to make cameos in it.
That sounds cool, but how do I know your video won't be full of cookie-cutter crap skating? All right, I'll tell you what. I'm doing a photo shoot here. If my photog can get some good shots of you, then I'm in. First, do a triple impossible.
No, przyjemne triczki. Aj, graba chwyciłem potrójnego zamiast flipy.
Nice job. Now do a triple kickflip.
Szkoda, że nie mogę mu przerwać tych. Byłoby o wiele szybciej, a i tak nic się nie dowiadujemy. Chyba dwa razy nacisnąłem. A jednak trzy.
Right on. Let's get one more photo, you punk. How about a triple heel flip?
Dajesz hell flip, hell flip. Nie było? Nie było. Teraz na sto procent będzie. Jak to nie? No w końcu.
You've got skills, man. Count me in for the video. Give me a shout and we'll sesh Green Pipe sometime. Later.
Okej, mamy kolejnego typka załatwionego. Chciałem tylko specjale sprawdzić. Ale jakoś nie umiem. Może to jest ten, tutaj. Nie. A sekundę, czy tam nie minąłem jednego typa? Jeden jest na górze, drugi jest tu. Zobaczmy. Z tobą chyba jeszcze nie gadałem nigdy.
Paul Rodriguez. It's going down, man.
Stressing, man. There was just a major bang up on the freeway. One of my sponsor's trucks got nailed and then was driving all over town with the back door wide open. A shipment of my brand new shoes flew out and got scattered everywhere. You gotta help me get them back ASAP.
I'm on it.
Spoko. A nawrócił jednak. Chcę to zrobić jeszcze raz. Bo tu muszę podskoczyć jednak. Zobaczmy, tu pyk, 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 pyk. W miarę liniowo są rozstawione te skrzynki. Nie ma ich tutaj przypadkiem? Nie ma ich tu przypadkiem. A, są na górze.
Mogłem jeszcze podskoczyć. Tym się zajmę później. Tylko mam nadzieję, że mi starczy czasu. Goddammit, jest za mało czasu. Muszę się śpieszyć. O, shit, tu są przecież jeszcze... Goddammit, w takim głupim miejscu mnie jeszcze zespełniło. Nawet najprostsze misje potrafię męczyć, jak widać. Ale nie przejmuję się tym, ciśniemy dalej. Aj, tam były po lewej. Zawsze powtarzam misję, wolę mieć ten stuprocentowo dobrze. Przynajmniej za każdym razem coraz lepiej poznaję tą misję. Pyk. Udało się. Shit. Wiecie, chciałem wyskoczyć podczas tego grindu, o tak. I mi nie wyszło. Teraz mam nadzieję, że zdążę. Przez takie nawracanie. I gdzie jeszcze? Tu. Nie! Ale zwaliłem tą misję na koniec. Nie wiadomo, czego się chwycił na koniec. A jak widzicie, już było końcowe odliczanie, więc jest tu konieczne powtarzanie, nawet jeżeli już jest przy końcówce i lekko się sfailuje, goddamn. Nie, ja chcę, ja chcę to dobrze zrobić, mieć luz na koniec. Z czasem. Jest, jest, jest. Pyk. Udaje się tu wskakiwać, jest. Zapomniałem prawie o tej, o tym skoku. I co jeszcze? Gdzie jest ostatnie? Tam jakoś trzeba wskoczyć. Goddammit. Tutaj nie ma nic do, chwycze-, do chwycenia. Patrzcie, na ostatnim się swaliłem. Jak tam skoczyć? Nie chce mi się znowu tego szu-, typa szukać. Wiem, że on jest tutaj niedaleko, ale mimo to trzeba zrobić po prostu kilka kroków, a można po prostu dać zacznij nową misję i nie ma tego problemu. Zabrało.
Ajajajajajajajajaj. To akurat zbierzemy, bo umiemy. Troszkę mało czasu. Trzeba będzie pomyśleć, jak się tam dostać wyżej. Tak się trzeba dostać.
Hey man, gracias big time for the help.
Jest.
If you ever need anything, just say the word.
W końcu.
I'm working on a killer skate video.
Oh, yeah, yeah, I heard about that. Say no more. I'm in.
No, tu jest załatwione. Mój triczek. Tutaj gdzieś mam iść. A, tu, świetnie.
Tony T. Hey, man. Uh, look, I'm rounding up a bunch of pros to make a killer video. You in?
Depends. I'm doing publicity for Vans and I need some sweet footage. You down?
Oh, bring it on.
My homie up on the balcony's gonna snap some shots of you getting big air. Grind that rail and clear the gap while busting tricks I shout out. First up, try this.
Okej, nie ma problemu. Po prostu lecimy, robią nam zdjęcia. Lądujemy. Nothing special.
That didn't suck too bad. Now see if you can crank out this.
Powiem dopiero... Powiem szczerze, dopiero... O fuck! Źle nam zrobiło. Powtarzamy. Powiem szczerze, dopiero... Tak, no jest gra, dobra. Dopiero z czwartą częścią tej misji może być problem.
That was sick!
Nie mam jeszcze wyczucia na padzie.
Now
A trzeba co chwilę spajny i jakby lądować z manualem trzeba i to mi czasem ciężko wychodzi. Co jest oczywiście standardem, jak ktoś umie milionowe komba.
time to jack it up a few notches. My video slave is gonna film you knocking out these four huge spines.
Ale ja nie umiem.
But don't be a wuss bag, nail them all in one combo.
Właśnie. Przyciśniemy. Cyk. Na szczęście udało się za pierwszym razem. Pyk.
That's what I'm talking about. I got my video. Now I'll help you with yours. Oh, one last thing before you go, tough guy.
Ultra combo! Jak w Street Fighterze cztery. Który nagrywałem. You know. Z Przemysławem. O, to jest fajny triczek. Nie Switch Indie.
Dobra, nieważne. O niczym nie mówiłem. Nie ma żadnego fajnego triku. W tej lokacji już nic nie ma. Załóżmy, że jeszcze możemy przez kilka minut porobić coś. Nie wiem, ile tych misji w ogóle trzeba. Wschodnie L A sobie odpuścimy. Dwie. Tu nie. Dwie. Czyli tylko możemy iść do... Nie centrum, do Santa Monica. Albo do parku Van. Aha, do tego parku, co był M-Jam. To w sumie można by wbić. Małem po drodze. Nawet jeżeli odcinek zajmie kilka minut więcej, to nic nie zaszkodzi. O Jesus. Oby tylko o, o kombosy nie chodziło, bo naprawdę w multi z kombosami teraz słaby jestem jak ktoś, kto w ogóle nie umie robić kombosów. Świetne porównanie, no nie? Pogadajmy tu.
Hey, I've seen you before. You're that dude that got Iggy tossed in the can.
Yeah.
And the one who got his skate ranch taken away.
Yeah.
And the one who's becoming majorly hated around town.
Okay, I get it. You know me. Listen, Ryan, putting together a video with some pros around town. If we can make enough cash, we can get Iggy's ranch back. You in?
Sure, but you have to help me first. You see that sweet ride up there? How about you get it down for me?
Is that your car?
It will be, as soon as you get it down for me.
Jakaś sugestia, jak mam się tam dostać? Żuk Jeepa. A, Grinda, okej. Wiem, że mnie cofnęło, ale już spajna nacisnąłem. Kontynuujesz. Ajaj. Przegapiłem. Wiecie, bardziej się przejmowałem tym wskaźnikiem stabilności, który mi troszkę zszedł z kontroli. A, to już był koniec, god damn it. Powiem szczerze, nigdy nie robiłem misji tutaj, więc to jest dla mnie zupełna nowość. Aj. Dobra. Mam tu po prostu dojechać? Co mam tam zrobić? Sekunda. Można tam jakoś zatrzymać się w tym momencie i zobaczyć? Nie, nie mogę. God damn it. Ja tam niby dojechałem. Ja bym chciał zobaczyć, co ja mam tam zrobić. Niewyraźnie to wygląda na tej rozdzielczości, a to jest największe niestety.
Rzuć jeepa, tylko jak? Grinduj dalej. Jak to przewrót do tyłu? Zobaczymy, czy coś to pomoże. Czekaj, jak to się robiło? Okej, to było do przodu. To jest do tyłu. Okej. Miejmy nadzieję, że to o to chodzi. Bo nie podali tego jakby w trikach, które mam zrobić. W sensie zazwyczaj to jest podane w prawym górnym rogu. Niestety tym razem musi się stać, zdać na swoje skille, czyli na bardzo niewiele. Noż. Będziemy męczyć. Cały czas patrzę na wskaźnik, a nie na trasę, jakby co. Aj. No o co chodzi? Stój. Przygrinduj. Zrób przewrót do tyłu. Jak? Przecież zrobiłem przewrót. God damn it. Może jakoś w samochód muszę wcelować. Mm. Wkurzam się na tą misję. Bo niby tam już dojeżdżam, niby jest wszystko załatwione, ale nie wiem, co mam zrobić. Jest napisane przewrót do tyłu, ja tam zrobiłem przewrót do tyłu. Niby wylądowałem na dole. Spin. Miejmy nadzieję, że to chodzi o spin. Prze- przeskoczyłem. God damn it. Miejmy nadzieję, że po prostu o to chodzi, żeby się kręcić na tym i to miałoby... Ale przewrót do tyłu to mnie troszkę zmyliło. Być może po prostu o to chodzi, że mamy na to wylądować i to nas cofnie. Teraz, goddammit, już tak samo jak po godzinie nagrania Mass Effecta, wtedy tam mówiłem w Mass Effectie ostatnim. Bardziej się... Po prostu już byłem wkurzony na tym. Jest. Udało się! Udało się!
Sick. This thing's gonna look perfect sitting next to my other ten cars. Thanks, Chief.
Że wtedy mówiłem, że przez godzinę nagrywania taki byłem zmęczony i wkurzony na wszystko, że kurde. Dla Tony Hawk robiłem właśnie faile.
Hey, Matt, what's cracking, man? Listen, uh, I'm rounding up a bunch of skater pros to put together a twisted new video. I'd love to mix it up and throw in a little freestyle B M X action in there, you know?
Kurczę, ten dźwięk po prawej.
What do you say? You wanna rip it up with a bunch of skaters for a while?
You think you four-wheelers can hang with me? Tell you what, let's make this interesting. If you show me you can shred, I'll be in your video.
No problem. I can handle this baby just fine.
I'm not saying shred on that, I'm saying shred on this. Anyone can ride that thing. I wanna see if you really got huevos. Hop on this bad boy and let's do this.
Że co? No jedź prosto. Aha. Może uda nam się jakiegoś backflipa zrobić. Jak tego backflipa wyciągnąć? Odpuszczę sobie misję na bajku. Za to w innej lokacji będziemy kontynuować dopiero w następnym odcinku. To jest magazynek. <laughs> Nie, to nie jest magazynek, to jest zejście tutaj. Dopiero będziemy kombinować w następnym odcinku. Troszkę ogarowych misji tu wyszło, troszkę faili, ale zakończyliśmy jak zakończyliśmy. Dzięki wielkie za oglądnięcie kolejnego odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Lajkujcie już powiedziałem, ale nie powiedziałem, żebyście lajkowali Facebooka. Dzięki wielkie jeszcze raz. Z tej strony żegna się KyRZy. Peace.